Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Witamy wszystkich naszych radiosłuchaczy, naszych telewidzów na wyjściu 41. pielgrzymki na Jasną Górę z Archidiecezji Przemyskiej.
Mamy emblemat, który nam będzie towarzyszył tu z Przemyśla w stronę Jasnej Góry. Pielgrzymi podejmą właśnie ten znaczek pielgrzymkowy, który pięknie pokazuje, że wyrusza 41. Przemyska Archidiecezjalna Piesza Pielgrzymka na Jasną Górę od 4 do 15 lipca. Oczywiście w tym terminie chcemy pielgrzymować stąd w kierunku Jasnej Góry.
To pielgrzymowanie będzie podobne do tamtego rocznego pielgrzymowania, bo jest to pielgrzymowanie sztafetowe, ale jak widzimy, już widać, że jest więcej osób na pewno w tych dwóch grupach, które wyruszają.
To wyjątkowe pielgrzymowanie, tak jak ksiądz Robert zaznaczył, związane z tym, że na starcie grupa świętego Kazimierza, ponad 200 osób dzisiaj wyrusza na pątniczy szlak, aby zmierzać z Przemyśla w stronę Pruchnika.
Oraz druga grupa, grupa Świętego Jacka, również wyrusza na ten pątniczy szlak. Najpierw grupa Świętego Kazimierza wyruszy tutaj spod katedry w Przemyślu, a następnie grupa Świętego Jacka.
Pozdrawiamy wszystkich duchowych pielgrzymów, którzy startują dzisiaj z nami, podejmują sztafetę różańcową, która w tym momencie się rozpoczyna. Modlitwa różańcowa popłynie z parafii do parafii. To takie szczególne zabezpieczenie modlitewne na ten czas pielgrzymowania.
I myślę, że to jest dobra okazja do tego, żeby właśnie duchowi pielgrzymi łączyli się razem z tymi pielgrzymami, którzy idą, bo to jest wielka moc modlitwy, wielka moc, która będzie na pewno dla nas ważna dla życia naszej diecezji, dla życia naszych parafii.
Drodzy pielgrzymi, zapraszamy Was do bycia razem z nami. Będziemy Wam towarzyszyć, zwłaszcza poprzez nasze transmisje, nie tylko audio, ale także wideo. Dlatego jesteśmy razem, tworzymy wyjątkową rodzinę, rodzinę, która chce zmierzać do tronu Matki na Jasnej Górze. Spróbuję teraz złapać księdza przewodnika grupy świętego Kazimierza. On podejmie właśnie ze swoimi pielgrzymami ten emblemat, ten znaczek, który pokazuje, że z Przemyśla rusza pielgrzymka na Jasną Górę. Ksiądz Krzysztof przygotowany, dwa mikrofony, plakietka, wszystko w akcji. Dzisiaj też pokrzepił nas Słowem Bożym, więc księże Krzysztofie, przed nami pierwszy odcinek.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam wszystkich radiosłuchaczy. No nie mogę mówić, bo jestem tak serdecznie wzruszony, bo wreszcie po roku czasu mogliśmy znowu wyruszyć na ten pierwszy odcinek. Idziemy aż do Łętowni. Pogoda jest piękna. Zobaczymy. Ludzi mamy ponad 200 w grupie.
Jest euforia, radość i cóż powiedzieć więcej.
Z tego powodu nawet deszcz przestał padać, więc na pewno ta potęga pielgrzymów w grupie świętego Kazimierza pokazuje, że wszyscy czekali na to wyjście.
Jesteśmy niewzruszeni, nawet jak będzie deszcz padał, to też będziemy się cieszyć i też będziemy tańczyć jak Dawid, wchodząc do miasta świętego.
Księże Krzysztofie, a zatem wyruszajcie, wyruszajcie i nieście, tak jak mówiłeś dzisiaj w słowie, to świadectwo wiary, które zobowiązuje, zwłaszcza kiedy przemierzamy różne miejscowości, pokazując, że modlimy się, śpiewamy i jesteśmy radośni jako chrześcijanie.
A was wszystkich radiosłuchaczy chcemy prosić o modlitwę, żebyście nas wsparli przynajmniej jedną zdrowaśką, żebyśmy szczęśliwie doszli, żeby rzeczywiście i pogoda nam dopisała, i warunki na drodze, i aby każdy dzisiaj wrócił do swoich domów właśnie, bo na nocleg wracamy do swoich domów. Trochę boli nas serce z tego powodu, ale my o was też będziemy pamiętać, bierzemy wasze intencje do naszych plecaków i będziemy ruszać.
Z tym zapewnieniem pozostajemy, życzymy dobrej drogi, dobrego startu, więc drodzy pielgrzymi, czas pewnie wystartować. Dzwony już nam o tym świadczą, że jednak ta gotowość nasza szczególna dzisiaj. Księże Robercie, jak widać, ksiądz przewodnik gotowy do boju.
Tak widzę właśnie, że jest gotowy, oddaję znak, więc pielgrzymka będzie mogła już wyruszyć. Więc drodzy radiosłuchacze, drodzy telewidzowie, mam nadzieję, że właśnie jesteście razem z nami wyruszacie, co prawda w sposób duchowy, ale właśnie grupa Świętego Kazimierza rozpoczyna to pielgrzymowanie na Jasną Górę tegoroczne.
Jak widzimy na początku tej grupy wyjątkowy znak, szkaplerz świętego Jana Pawła II. Siostra pielgrzymkowa trzyma ten znak, może odwrócić go nam, pokazać, że ten szkaplerz jest właśnie tam umieszczony. To wyjątkowa relikwia po świętym Janie Pawle II. Pielgrzymi z grupy świętego Kazimierza wyruszyli od katedry przemyskiej w kierunku Łętowni.
I myślę, że patrząc na ilość osób, naprawdę robi to wrażenie, że mimo wszystko, że ta pielgrzymka jest sztafetowa, to mimo wszystko tyle osób idzie. Może właśnie to też sprawiło, że właśnie tyle osób idzie na przykład w tej grupie, ponieważ idzie się dzień, dwa, a nie 12.
Ksiądz Michał jest razem z nami, są inni kapłani, jest ksiądz dyrektor, ksiądz Witold, gotowy do posługi, jak widać ze stułą. No i olbrzymia grupa, 200 ponad osób. Witamy brata pielgrzymkowego Stanisława. No widać radość i potęga tego, co staje się świadectwem głoszenia Chrystusa w czasie tej naszej pielgrzymki.
A teraz do wyjścia przygotowuje się grupa Świętego Jacka. Grupa Świętego Jacka też liczy sporo pielgrzymów. Jak tak patrzymy na ilość osób, to na pewno Znowu cieszymy się, że kolejna tak spora grupa wyrusza z Przemyśla.
Spora grupa i konkretna grupa z księdzem Marcinem Wilkiem, przewodnikiem tejże grupy, chcemy wyruszyć pod znakiem właśnie świętego Jacka, jakże szczególnego patrona, jeżeli chodzi o Bazylikę Archikatedralną. Matka Boża Jackowa patronuje właśnie tutaj i święty Jacek szczególnie jest związany z osobą Matki Bożej. Na pewno się czujemy bezpiecznie, widząc porządkowych, którzy zabezpieczają naszą drogę.
Tak, jest wielu porządkowych, którzy na pewno idą, będą zabezpieczać nam drogę. W tym momencie grupa Świętego Jacka przygotowuje się oczywiście do wyjścia. Myślę, że warto też zapamiętać i wiedzieć jedną rzecz, że przewodnikiem grupy Świętego Jacka jest również ksiądz, który jest duszpasterzem młodzieży Archidiecezji Przemyskiej.
Tak, to wyjątkowe, że ksiądz Marcin chce, aby w każdej grupie znaleźli się młodzi ludzie, którzy podejmą właśnie trud pielgrzymowania. Tutaj mamy szczególny baner na początku tej grupy Wierzymy. To wyjątkowe zapewnienie pielgrzymów z grupy Świętego Jacka, że chcą z Maryją zdążać do wieczernika. To hasło, które nam będzie towarzyszyć w tym roku, to hasło, które będzie motywować do podejmowania różnych rozważań, konferencji, przemyśleń, modlitw na pątniczym szlaku.
Na pewno wiele tych konferencji, wiele tych modlitw będzie, na pewno wiele też rozważań, rozmyślań. Oczywiście teraz grupa Świętego Jacka wyrusza, idzie na pątniczy szlak, aby właśnie towarzyszyć też nam wszystkim tą modlitwą w drodze, a my jako duchowi pielgrzymi również towarzyszymy tym naszym pielgrzymom w naszych domach.
Jak widać, mocna grupa wielu pielgrzymów również startuje, aby dzisiaj właśnie w ten piękny, świąteczny dzień iść i dawać świadectwo, aby pokazywać innym, że chcemy właśnie wiele spraw oddać i zanieść Matce Bożej.
Myślę, że każdy z pielgrzymów, tych, którzy idą, ale też naszych pielgrzymów duchowych, ma wiele intencji, z którymi właśnie jest związany, które chce zanieść do Matki Bożej i właśnie te intencje w sposób szczególny chce omadlać.
I nie zabraknie właśnie szansy na to, gdyż wy, drodzy radiosłuchacze, telewidzowie, możecie wchodząc na stronę pielgrzymkaprzemyska.pl te intencje podawać. Tam można te intencje wpisywać i niech nie braknie właśnie tych różnych spraw, które będą przekazane i które będziemy codziennie omadlać na antenie Radia Fara. I będziemy łączyć się z Jarosławskiego Opactwa poprzez także wizję, aby właśnie te różne sprawy przedstawiać Panu Bogu za przyczyną Maryi. Jest z nami ksiądz arcybiskup Józef. Dziękujemy jego posłudze pasterskiej za to, że dzisiaj nas wyprowadził na pątniczy szlak. Księże arcybiskupie, jak mogę poprosić właśnie do naszych telewidzów o słowo w tym momencie, aby właśnie jeszcze pokazać, że warto pielgrzymować duchowo.
Napełniajcie serca wiarą i miłością, bo potem Będzie okazja dzielić się tym właśnie przeżyciami, ale też i tą głębią, która płynie z kontaktu człowieka z Panem Bogiem. To jest ten równoważnik życiowy bardzo ważny. To jest dobra okazja oderwać się troszeczkę od codzienności, żeby być w tej grupie modlitewnej, grupie ofiarnego trudu, wędrówki. Niech Pan Bóg was prowadzi, a Matka Boża strzeże, bo niekiedy są momenty takie, że potrzebujemy ich bliższej pomocy odczuwalnej, a niekiedy dopiero odkrywamy po jakimś czasie, po latach, że byli blisko nas i Matka Najświętsza, i Pan Jezus. Szczęść Wam Boże.
Ksiądz arcybiskup przyjął znaki pielgrzyma i chciałbym powiedzieć właśnie tutaj wobec wszystkich naszych duchowych pielgrzymów, że ksiądz arcybiskup staje się pierwszym takim duchowym pielgrzymem naszej archidiecezji przemyskiej. Prosimy codziennie o błogosławieństwo tutaj z Przemyśla, aby ono docierało do wielu pielgrzymów duchowych, którzy zapisali się właśnie w ramach sztafety różańcowej, którzy przekazują intencje za pośrednictwem naszej internetowej strony pielgrzymka.przemyska.pl.
Bardzo chętnie włączam się także przez rozważanie tychże rozważań z tej książeczki pielgrzyma, z tego podręcznika pielgrzymiego. W zeszłym roku też śledziłem, mimo że to troszkę inne były warunki, ale właśnie bardzo widzę, że ten podręcznik i cały ten wysiłek przygotowania pielgrzymki jest bardzo ważny, bo pozwala teraz realizować właściwie spokojnie i z radością ten plan szczególny. Szczęść Wam Boże.
Bóg zapłać, życzymy miłego wędrowania z nami w łączności duchowej. Szczęść Boże. Drodzy telewidzowie, drodzy radiosłuchacze, to wyjątkowe, kiedy ksiądz arcybiskup Józef jest razem z nami, nas wspiera modlitwą. Bądźmy właśnie zatem ufni, że to wszystko, co będzie działo się na pątniczym szlaku, to, co będzie rodziło się w naszych sercach, będzie umacniało nas w wierze. Księże Robercie, a zatem startujemy, wyruszamy i na pewno pozostawiamy nasze siostry, redaktorów pozostałych z tą nadzieją, że spotkamy się na Jasnej Górze. I siostra Klara, zapraszamy ją tutaj do mikrofonu, do wizji.
Tak, zapraszamy siostrę Klarę.
Siostra Wiktoria, zapraszamy tutaj siostrę Wiktorię. Jest Kinga, jest Jadzia, proszę bardzo, jest ksiądz Maciej. Oni pozostają, pan Marek nam macha, więc na pewno nie zabraknie tych, którzy poprzez tę łączność duchową będą nam towarzyszyć.
No na pewno ci pielgrzymi duchowi są bardzo ważni. Mam nadzieję, że siostra Klara jest również pielgrzymem duchowym.
Jestem, ale zapiszę się dziś. <laughs>
Mało ważne chyba, kiedy się ktoś zapisze, ale właśnie ważne jest to, że się zapisze, że sercem jest się z pielgrzymami, że się chce duchowo pielgrzymować.
To dobra decyzja.
Siostra Klara też tutaj zostaje, razem z Państwem będzie Państwa też przeprowadzać przez te różne dni pielgrzymkowe tutaj ze studia przemyskiego i będzie się z nami oczywiście też duchowo łączyć, mam nadzieję, i modlitewnie także.
Tak, ja już się cieszę, że deszcz na chwilę przestał padać.
Nie na chwilę, tylko na zawsze.
Przestał padać, bo dla tych, którzy idą, to byłoby niebezpieczne i takie od razu jakimś może pewną trudnością.
Taka jest wiara pielgrzymów.
Także to jest nasza reprezentacja, oczywiście z tych wielu miejsc archidiecezji, która dzisiaj wyruszyła na szlak pątniczy. Bardzo się cieszę, że mogliśmy uczestniczyć we mszy świętej, której przewodniczył arcybiskup Józef Michalik. To chyba mnie najbardziej jakoś przejęło dzisiaj.
Tak, i jeszcze przed chwilą mogliśmy się z arcybiskupem spotkać, więc wyjątkowe dla nas. Ksiądz arcybiskup Adam jest w Lesku, stamtąd wyprowadza grupę świętego Andrzeja, pozostali biskupi w pozostałych miejscach, Radymno i Jarosław, więc na pewno dzisiaj diecezja zobaczy, że pielgrzymi startują, bo lipiec nastał, bo 4 lipca dzisiaj, bo dzisiaj niedziela, więc na pewno to wyjątkowe znaki pod niebem, a wiemy, że niebo nam błogosławi, bo tyle wody, to tyle łask, że na pewno nam ich nie zabraknie, abyśmy z ochotą postępowali w tej drodze, w drodze ku Jasnej Górze.
Czyli czas 41. Przemyskiej pierwszej pielgrzymki na Jasną Górę możemy uznać już za rozpoczęty. Pielgrzymka wyruszyła, podążamy drogami na Jasną Górę, ale oczywiście to też jest okazja dla nas, żebyśmy dziękowali Bogu właśnie za te łaski, które na nas zsyła, za te łaski, które otrzymujemy, które wymadlamy i prosimy właśnie też o potrzebne łaski dla nas wszystkich. Jak tutaj wszyscy jesteśmy, pewnie też cieszymy się z tego, że właśnie Przemyska pielgrzymka już wyruszyła w tą trasę na Jasną Górę, że właśnie możemy iść do tronu Matki Bożej.
Grupy przemyskie spotkają się w Łętowni, my też z Państwem tam się spotkamy. Tam dla Państwa odbędzie się pierwsza konferencja, którą podejmie ksiądz ojciec Kazimierz Szymczycha, nasz pielgrzymkowy kaznodzieja. Tam przy dobrym śniadaniu, które przygotowali mieszkańcy Łętowni, pielgrzymi będą mieli chwilowy postój. A jeżeli Państwo tylko chcą śledzić nas, chcą być razem z nami, wystarczy zasubskrybować nasz kanał i na bieżąco będziemy Państwa o tym informować. Tam wystarczy tylko kliknąć taki dzwoneczek, aby wszystkie powiadomienia przychodziły, więc nie stracicie Państwo nas z uwagi, więc będziemy na pewno w wielu momentach dzisiejszego dnia i kolejnych dni obecni także w Waszych domach.
Myślę, że to już czas na to, żeby zakończyć to nasze wejście stąd, prawda?
Dobrze nam się rozmawia tu przy katedrze.
Dobrze nam się rozmawia, ale myślę, że właśnie trzeba pomalutku kończyć, ponieważ już grupa pewnie z Przemyśla wychodzi, więc dobrze by było na trasę tam do nich dojechać.
I zanim zakończymy, jeszcze widzę pana Marka Łabuńskiego, kościelnego tutejszej katedry, z pięknym znaczkiem pielgrzymkowym i myślę, że to będzie taka dobra puenta naszego spotkania. Panie Marku, pan zostaje jako pielgrzym duchowy. Pan też wypuścił pielgrzymów tym pięknym biciem dzwonów, więc na pewno wyjątkowe to nasze spotkanie tu przy katedrze i teraz w drogę z nami wyrusz.
Panie, nam nie wolno w miejscu stać. Szczęść Boże wszystkim duchowym pielgrzymom, no i tym, którzy przez Radio Fara i telewizję modlą się. Ja pielgrzymowałem w latach 1985-91, jak grupa świętego Jacka i Kazimierza odłączyła się od rzeszowskiej pielgrzymki i pierwszy raz ruszała właśnie przed 36 laty.
Więc dzisiaj pozostaje piękna pamięć. Zabieramy pana sprawy, pana rodziny i omadlamy właśnie to wszystko, co duchowi pielgrzymi będą przeżywać. A pan jest dla nas takim potwierdzeniem, że w tej pielgrzymce uczestniczy z tym pięknym emblematem naszej wędrówki. Bóg zapłać za to spotkanie. I z placu katedralnego pozdrawiamy serdecznie wszystkich pielgrzymów duchowych. Oddajemy głos do studia.